Duży stres, burzy krew, kusi mnie, wróży źle, wróży mgłę, wróży, że kruszy krew, duszy gniew, suszy łzę, że na dnie, że nagle widzę mnie, wstydzę się, brzydzę, że upadłem, słyszę szept, gryzę piach, widzę w snach, tu jest krach, czuję strach, czuję w nas bólem świat, pluje w twarz, lód w grobie chłód, chłodem grób, Boże cud, proszę już ześlij tu. Naznaczony, pogrążony, posądzony, osądzony, osadzony, poniżony, uwolniony. Oto grom, chmara pogan, oto dno, wiara w Boga, wiara w zło, stara szkoła, oto on, droga tego samotnego wojownika, chłodna dłoń dotyka jego, samego jego życia, jego życia. On umiera, on się rodzi, on pożera, on nadchodzi, właśnie teraz on dowodzi, nie przeszkodzisz. Gdy zabraknie już mnie, świat nie zatrzyma się, będę daleko stąd, po mnie zostanie głos. Gdy zabraknie już mnie, świat nie zatrzyma się, będę daleko stąd, po mnie zostanie głos. Niosę krzyż, piętno, to moja Golgota. Herosem dziś dziecko, chroni zbroja herosa. Za ciosem idź, pierdol wszelakie konsekwencje. Proszę byś serio, porażał konkurencję. Zbiór zasad, nie podążaj moim śladem. Twór wkracza, on pogrąża swoim stanem. Mój zapał, rodzę się, zabiera śmierć. Duch wraca, chcesz czy nie, zapiera dech. Opętany, pojebany, zrujnowany, z mroku głos. Nawąchany jego stany, z tego znany, znowu sztos w progu złość. To mój bagaż, mój bałagan, moja saga, moja szpada, którą władam, którą zadam dużą ranę. Tym tytanem pozostanę, co pisane, co mi dane, to uchwalę, Bogu chwalę. Naszej ziemi ukochanej, naszej ziemi najeżdżanej, na tej ziemi ja zostać mnie. Świat nie zatrzyma się, będę daleko stąd, po mnie zostanie głos. Gdy świat nie zatrzyma się, będę daleko stąd, po mnie zostanie głos. Miejskie choroby sieją zniszczenie, ciężkie epizody szerzą epidemię. Bez sens tego, nadzieją wybawienie, bez kres złego w imię czego znieczulenie. Do grobowej deski pozostanę zbuntowany, z tej obranej ścieżki nie zejdę pokonany. Zbyt wiele oddałem, żeby tak po prostu polec. Zbyt wiele widziałem, żeby to był po prostu koniec. Ruszyłem na krucjatę, poczuj artylerię, zdobyłem aprobatę. Wrogów przezwyciężę, obudziłem psychopatę. To wygłodniały pitbull, wypuściłem watachę stado wygłodniałych wilków. Mimo zmęczenia podąża się słania pielgrzym. Mimo zmęczenia żądza zostania wielkim. Drogi kompanie, pozostał symptomu brud. Żebym wygrał kampanię, tak mi dopomóż Bóg, dopomóż Bóg. Gdy zabraknie już mnie, świat nie zatrzyma Się, będę daleko stąd, po mnie zostanie głos. Gdy zabraknie już mnie, świat nie zatrzyma się. Będę daleko stąd, po mnie zostanie głos.
It's the original Dirty Rotten, Jeru the Damaja, holding it up from Brooklyn to Poznan, and it's
Pamięci, pamięci.
Po pierwsze,
It's real hip hop music.
po drugie, Po trzecie.
I love hip hop.
Dla tych, co nie mogą.
15 lutego 1999, miałem 19 lat i rap zginął z Bigelem. Te słowa nie opiszą tu życia sztuki, bro. I gdzie by był flow, gdyby nie Puty Don? Oddałbym wszystkie wersy za jeden magika dla życia. 26 grudnia, bro, 2000 rok i dlatego nienawidzę drugiego dnia świąt. 30 października 2002, wiem, nie wierzymy w nic, co nie dotyka nas. Byle iść po swój skarb, znaczy tlen. Oddałbym tu swój rap, by mógł uczyć dalej Jam Master Jay. 17 stycznia 2004, płakałem ja jak i ten pierdolony przemysł. Miałem swój sen o Łodzi jak sen o Warszawie. Oddałbym każdy pomysł, by ożywić tu pamięć. 10 luty 2006, byłeś przy tym, by wrócić życie JB. Oddałbym wszystkie bity, ile znasz przyczyn, by trwać w tym na zawsze. Jedna miłość, jedno życie, dedykowane prawdzie.
Dawno temu wybrałem swoją drogę, to hip-hop, to całe moje życie, na ten temat to wszystko.
Oddałbym za jedna miłość dla bitu, podpłynący alfabet.
Dawno temu wybrałem swoją drogę, to hip-hop, to całe moje życie, na ten temat to wszystko.
Oddałbym za to serce, swój czas i talent. Jedna miłość dla bitu, podpłynący alfabet.
Oddałbym swoją karierę, żeby zwrócić życie guru. Oddałbym znacznie więcej, choć się nie spodziewam cudów. Prawdziwy hip-hop, przy nim ty nie umrzesz z nudów. Hip-hop nie umarł mimo ciężkich czasów, spróbuj. Ten klimat tkwi w nas, nawet jeśli nas zwątpił, nagrał. Hip-hop is dead, dla mnie nie ma takiej opcji. Tyle lat składam klocki w logiczną całość. Wierzę, że działania mają sens, pod tytułem rap gram szczerze. Nikt nam nie odbierze naszych marzeń, mówię prawdę. By nagrywać dobre krążki, ten priorytet jest standardem. Zataić faktem, to domeną ignorantów. Pragną cię zdyskredytować w ogóle nie znając faktów ani tematów, na pochybel tym laikom, którzy chcieliby muzykę na poziomie Led Afriko. Traktują naszą twórczość jak bezwartościową rzecz, bo ściągając naszą muzę nic nie płacą za to. Lecz kiedyś przyjdzie taki dzień, w którym większość z nich zrozumie. Za poświęcenie pracy oni zwrócą nam szacunek ponoć. Mój wizerunek wywołuje poruszenie tylko dlatego, że nie mam wizerunku. Skumaj brzmienie, skumaj znaczenie tych słów, to co w nas drzemie jest wciąż niezrozumiałe dla tych niekumatych lebieg. Ty sprawdź wydarzeń przebieg, dwie dekady w tym siedzę. Ty chcesz czegoś się dowiedzieć, spróbuj sprawdzić naszą wiedzę. Dawno temu wybrałem swoją drogę, to hip-hop, to całe moje życie, na ten temat to wszystko.
Oddałbym za to serce, swój czas i talent. Jedna miłość dla bitu, podpłynący alfabet.
Dawno temu wybrałem swoją drogę, to hip-hop, to całe moje życie, na ten temat to wszystko.
Oddałbym za to serce, swój czas i talent. Jedna miłość dla bitu, podpłynący alfabet.
Rhymes designed to make the young mind think. As fast as you blink, you find that ass locked up in the clink. We all know the cold flow Is refreshing the drink, the cold world. I had that ass on the couch with a shrink. Have no fear and constantly protect your armor's chinks. It's linked. Sometime down the line, you might run into a kink, but just keep your mental cup filled up to the brink. Truth through my rhymes manifested, like food ingested, but the mainstream seem to reject it, but the realness won't be affected. From Brooklyn to Poznan, great minds connected. The art coming straight from the heart and soul. Systematic control says Z the platinum or gold. So check the data in my rhyme pattern. Shina lick for grind, da, so we won't fold.
Dawno temu wybrałem swoją drogę, to hip-hop, to całe moje życie, na ten temat to wszystko.
Oddałbym za to serce, swój czas i talent. Jedna miłość dla bitu, podpłynący alfabet.
Dawno temu wybrałem swoją drogę, to hip-hop, to całe moje życie, na ten temat to wszystko.
Oddałbym za to serce, swój czas, podpłynący alfabet.
Check the data in my rhyme pattern. From Brooklyn to Poznan, great, great minds connected.